Prezentuję książkę Outdoor mit dem Taschenmesser, autor Felix Immler. Książka wydana parę lat temu, dlatego jeszcze wtedy nie było nagonki na scyzoryki i noże. W książce widać dzieci, które używają ostrych narzędzi i to nie jest tragedia, jak to teraz robią media. Autor wykorzystuje scyzoryk Victorinox Ranger i pokazane jest, jak można go użyć na obozie, jak e, przygotować na przykład drabinę, jakieś inne rzeczy. Wszystko e, jest zbudowane przy pomocy tylko tego jednego narzędzia. E, Książka jest po niemiecku, ale z dzisiejszymi telefonami, które tłumaczą tekst, to nie jest jakiś wielki problem. Więc całkiem fajna, ładnie wydana, kolorowa. Przy współpracy z firmą Victorinox, więc całkiem zgrabne opracowanie. Jak ktoś interesuje się takimi rzeczami, to będzie książka dla niego. Dzięki za obejrzenie. Jeśli chcecie zobaczyć więcej filmów o nożach, scyzorykach, e, polskich, zagranicznych, starych i nowych i materiałach z nimi związanymi, to zapraszam do zajrzenia na mój kanał.